Gość Radia Lublin.
czternaście minut po godzinie ósmej. Dzień dobry, przed mikrofonem Agata Zalewska, a gościem Radia Lublin jest profesor Barbara Mackiewicz z Kliniki Pneumonologii, Onkologii i Alergologii Uniwersytetu Medycznego w Lublinie. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Dziś, co prawda o poranku, w poranku Radia Lublin rozmawiamy o tym, jak radzić sobie ze stresem. No niestety chyba nie pomożemy, przytaczając te dane. Co roku w Polsce z powodu smogu i zanieczyszczeń powietrza umiera około czterdziestu tysięcy Polaków. No właśnie, jest to jeden z najwa- największych wskaźników w Unii Europejskiej. Topografia terenu, brak edukacji, brak świadomości. Co jest głównym winowajcą?
Przede wszystkim brak świadomości. I to prawda, jeśli spojrzymy na mapę zanieczyszczeń Europy, Polska świeci na czerwono, a nawet fioletowo. To przerażające, ale niestety tak ogromne zanieczyszczenie dotyczy całego naszego kraju. Oczywiście są regiony, gdzie ono jest mniejsze, takie jak regiony pomorskie, czy Bieszczady albo Suwalszczyzna, ale jest wiele regionów, gdzie to zanieczyszczenie jest rzeczywiście ogromne.
Szczególnie na południu kraju, tak.
Szczególnie na południu kraju, tak. Dotyczy to wcale nie tylko dużych miast, chociaż rzeczywiście duże miasta są najbardziej zanieczyszczone, ale są takie tereny, gdzie nie ma dużego przemysłu, nie ma dużego zagęszczenia ludności, ale są liczne drogi, są przede wszystkim gospodarstwa indywidualne, które są największym winowajcą, jeśli chodzi o zanieczyszczenie powietrza.
No właśnie. I to jest bardzo ciekawe, ponieważ w badaniu najczęściej wskazywaną substancją zanieczyszczającą powietrze jest dwutlenek węgla przez Polaków, a tymczasem e, największym winowajcem są te pyły, prawda?
A tymczasem,
Te drobne pyły P M dwa i pół i P M dziesięć, tak zwani cisi zabójcy, tak? Możemy tak o nich powiedzieć?
znaczy w ogóle smog jako taki, którego nazwa powstała od angielskich słów smoke i fog, czyli dym i mgła. Nawet było tak, że próbowano stworzyć polskie słowo dymgła, ale ono się nie przyjęło. Rzeczywiście zanieczyszczenie, czyli smog, który nas dotyczy, to są ym, zanieczyszczenia chemiczne, ale również fizyczne i biologiczne. Dla uproszczenia dzielimy je na pyły wielkości dwa i pół mikrometra, czyli te zupełnie małe, które są bardzo toksyczne, najgroźniejsze, ale to są również tlenki węgla, azotu, siarki, które ze względu na swoją bardzo małą wielkość mogą docierać do głębokich obszarów układu oddechowego.
Najgroźniejsze, tak. Nawet, ale nawet do krwiobiegu, bo też takie słyszałam historie, czyli że mogą się wydostać poza płuca człowieka?
Ale oczywiście tak, one się przedostają poza płuca, przenikając do tych najbardziej brzeżnych fragmentów płuc, czyli do pęcherzyków płucnych, a stamtąd do krwiobiegu. Ba, najmniejsze płyny, pyły przekraczają barierę krew-mózg, czyli mogą docierać do centralnego układu nerwowego, wszędzie tam wywołując działanie o charakterze promocji zapalenia, uszkodzenia i działania toksyczne. Większe pyły, czyli te pyły P M dziesięć, to przede wszystkim benzopiren, o którym wiemy, że jest podstawowym składnikiem wywołującym powstawanie nowotworów i jest głównym składnikiem papierosów na przykład.
Mhm. Pani, pani profesor, czy są choroby typowo smogowe?
Nie można tak powiedzieć, że są choroby typowo smogowe, ponieważ smog może wywoływać choroby układu oddechowego, czyli wszystkie choroby, które dotyczą dróg oddechowych, zapalenia oskrzeli, przewlekłą obturacyjną chorobę płuc, podrażnienia, świszczący oddech u dzieci. Ale to nie tylko choroby układu oddechowego.
No właśnie, ja słyszałam, że nawet odpowiada za cukrzycę. Że, że, no,
Może o tak, uważa się, były takie badania prowadzone przez prawie dziesięć lat, które dotyczyły częstości występowania cukrzycy u osób szczególnie narażonych na smog i rzeczywiście tak jest. Smog działa w tym przypadku w dwóch mechanizmach. Po pierwsze, uszkadzając naczynia, może zmniejszać wytwarzanie insuliny, a poza tym wywołuje insulinooporność, czyli organizm staje się mniej podatny na działanie insuliny.
kto się znajduje w grupie ryzyka, jeżeli chodzi o działanie właśnie smogu czy zanieczyszczeń powietrza?
Wszyscy. Wszyscy znajdujemy się w grupie ryzyka, dlatego że
Nie ma tak, jak czytałam, że to są osoby starsze, potem dzieci, kobiety w ciąży.
oczywiście one są bardziej wrażliwe, ale wszyscy jesteśmy w grupie ryzyka. Nie łudźmy się.
Są ludzie odporni na smog?
Nie.
Nie ma.
Nie ma. Wszyscy przyzwyczailiśmy się mówić o tym, że dym tytoniowy jest takim zabójcą, że nadciśnienie jest cichym zabójcą, ale smog jest ogromnym zabójcą, zupełnie nieuświadomionym. Wszyscy jesteśmy narażeni na smog.
Mhm. Ale można dostrzec właśnie te zmiany w płucach, że one są wywołane smogiem?
Mówi się, że płuca...
Krótko mówiąc, czy, zoba- czy, czy zobaczymy smog? Czy pani widzi smog na zdjęciach R T G na przykład?
Nie, tego nie zobaczymy. Natomiast mówi się, że płuca, możemy zobaczyć płuca Oglądając je w badaniach takich bezpośrednich, mówi się, że płuca u osób, które były narażone na duże stężenia smogu, to są płuca szare. Może mieć to związek z działaniem tego smogu londyńskiego, ponieważ smog dzielimy na dwa typy. To jest smog londyński, który jest związany przede wszystkim ze spalaniem biomasy i to jest rzeczywiście ten smog gęsty, gryzący, brunatny, czasem szary.
I wtedy mamy też szare płuca. Jak chronić się przed negatywnymi skutkami smogu?
Może,
O tym między, powie, między innymi powiemy sobie w kolejnej części rozmowy. Na tę zapraszam do naszych mediów społecznościowych oraz na kanał YouTube. No właśnie. Czy możemy w jakiś racjonalny sposób uchronić się też od negatywnych skutków zanieczyszczeń powietrza?
znaczy możemy się przede wszystkim próbować chronić przed smogiem. I teraz tak, może to być to ochrona indywidualna, czyli możemy unikać na przykład przebywania na świeżym powietrzu w godzinach między siódmą a dziewiątą rano i szesnastą a dziewiętnastą wieczorem, wtedy kiedy jest największa aktywność, najwięcej samochodów porusza się po drogach.
No ale właśnie to trudne jest, ponieważ ludzie wtedy zazwyczaj idą do pracy albo z niej wracają, więc jest to trochę niemożliwe, prawda?
Czy... Tak, no to tak. Ale może to dotyczyć dzieci, może to dotyczyć, dotyczyć osób starszych, które w tym czasie mogłyby zmniejszać swoją aktywność.
A maseczki pomogą?
Czyli och, tak, są takie maseczki przeciwsmogowe, to są maski dwojakiego rodzaju, ale takie, które się nosi. Ja muszę powiedzieć, że w Lublinie nigdy nie widziałam osób używających maseczek przeciwsmogowych, ale w Krakowie już tak.
Chyba tylko podczas pandemii. <laughs> Tak.
Ale w Krakowie już tak.
No tak, no bo tam jest, tam, tam mają najgorsze powietrze.
No tutaj muszę podyskutować, ponieważ rzeczywiście w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy okazało się, że Kraków głównie z uwagi na swoje bardzo niekorzystne położenie, bo on jest położony w takiej niecce, co powoduje, że jest jakby słabo wietrzony, są bardzo słabe wiatry w Krakowie, jest rzeczywiście miastem zanieczyszczonym.
Tak? Bardzo proszę.
Poza tym Kraków był miastem, w którym wciąż w mm, mieszkaniach, starych kamienicach palono węglem. Natomiast tak dużo zrobiono dla Krakowa. W dwa tysiące siedemnastym roku wydano takie zarządzenie, które nakazywało zmniejszyć ogrzewanie mieszkań tymi paliwami stałymi, czyli przede wszystkim węglem. I w tej chwili w raporcie z dziewiętnastego sierpnia bieżącego roku Kraków uchodzi za jedno z najczystszych miast w Polsce.
O proszę, ale tam jest jeszcze też Nowy Targ, Wrocław, który już jest zupełnie po...
Nowy Targ, zupełnie oddzielna sprawa.
A,
Nowy Targ jest dość szczególnym miejscem, bo on z uwagi na swoje położenie ma miejsca, w których jest bardzo duże zanieczyszczenie, Ale ma również miejsca, w których jest bardzo małe zanieczyszczenie.
tak.
To są te miejsca położone wyżej. Bardzo szczególną miejscowością jest Sucha Beskidzka, gdzie nie ma żadnego przemysłu, gdzie właściwie specjalnie nie ma dużych dróg, które otaczałyby
Mhm. Czyli tutaj głównie chodzi o topografię terenu.
topografia terenu z jednej strony i ilość gospodarstw indywidualnych, w których pali się
Wszystkim.
najgorszym paliwem, jakie może być. Przede wszystkim mułem węglowym, które nigdzie, który nigdzie na świecie nie jest dopuszczony do ogrzewania mieszkań. Węglem brunatnym, który nie jest dopuszczony do ogrzewania mieszkań i węglem słabej jakości. Natomiast Polacy przede wszystkim, jak sądzę, cierpią z powodu braku świadomości.
Czyli można powiedzieć, że to człowiek jest głównym winowajcą tego, że teraz mierzymy się ze smogiem i z konsekwencjami smogu.
Tak, tak. Tak, palimy wszystkim, a przede wszystkim
I to taki poszczególny, nie te wielkie fabryki, nie przemysł, nie transport.
nie, z wielkimi fabrykami sobie dość poradziliśmy, ponieważ y, nałożono takie y, zaostrzenia, jeśli chodzi o emisję spalin tych wysokich. Co to znaczy wysokich? To znaczy tych, które wysoko są emitowane do atmosfery. Natomiast Polska najbardziej cierpi z powodu niskoemisyjnego zanieczyszczenia. Niskoemisyjnego, czyli tego, które dochodzi do czterdziestu metrów nad poziom ziemi. I to jest przede wszystkim stosowanie paliw stałych w gospodarstwach indywidualnych. I nie chodzi tylko o ogrzewanie mieszkań. Chodzi o, które występowałoby tylko na przykład w okresie zimowym. Chodzi tutaj na przykład o podgrzewanie ciepłej wody, znaczy wody, do, żeby uzyskać ciepłą wodę, a to się dzieje codziennie, również latem. Chodzi o gotowanie z użyciem paliw stałych, także to są największe zanieczyszczenia, które dotyczą regionu Polski.
Mhm.
Dodatkowo warunki topograficzne, czyli to, jak jest położona dana miejscowość, jeśli jest duża ilość dróg, duża ilość y, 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 takich indywidualnych gospodarstw, małe wietrzenie, tam zanieczyszczenie będzie zdecydowanie większe.
Czyli to jest trochę mit, że mieszkanie na wsi gdzieś uchroni nas od smogu.
Nie, nie. U nas w Polsce niestety nie.
Mhm.
Palenie butelkami plastikowymi z powodu tego, że one się bardzo szybko rozpalają i dają bardzo dużą emisję ciepła, jest naszym największym grzechem.
A czy smog może maskować jakieś choroby?
Czy może je maskować? Trudno powiedzieć, dlatego
Bo pani mówiła o tym, że po tym smogu londyńskim mamy szare płuca. No właśnie, jakie jeszcze inne historie wy, występują u nas?
to, smog londyński to jest, to jest jeden rodzaj smogu, drugi to jest ten smog niewidoczny lub sprawiający wrażenie tylko lekkiej mgły. Czy może maskować choroby? Trudno powiedzieć. Przede wszystkim musimy powiedzieć o czymś takim, że smog to nie tylko choroby układu oddechowego. To mogą być choroby alergiczne, to mogą być choroby skóry, to mogą być choroby układu krążenia. Zdecydowanie zaobserwowano zwiększoną ilość zawałów serca, a nawet udarów mózgu, które są bezpośrednio związane z narażeniem na wysokie stężenia smogu. To wszystko y, dotyczy tego, co się unosi w powietrzu, ale pamiętajmy również o tym, że smog po jakimś czasie opada na ziemię, na ziemię, po której chodzimy, na ziemię, w której uprawiamy warzywa i te substancje smogowe potem dostają się do naszego organizmu razem z żywnością.
A czy w pani swojej praktyce spotkała się z takimi pacjentami, że jest duże przypuszczenie, że właśnie choroby wywołane, że mogą być wywołane przez działanie smogu?
No my obserwujemy coś takiego, że w sytuacjach, kiedy jest bardzo duże zanieczyszczenie powietrza, zdecydowanie większa ilość pacjentów, zwłaszcza z chorobami przewlekłymi, trafia do szpitali. Takim sztandarowym przykładem jest tak zwany Wielki Smog Londyński, który miał miejsce piątego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, gdzie w Londynie było bardzo zimno i wilgotno i zdecydowanie zwiększyła się liczba ogrzewanych mieszkań przy użyciu przede wszystkim węgla i drewna. I ten smog trwał pięć dni. W tym czasie zaobserwowano, że zgony spowodowane tym smogiem wynosiły prawie cztery tysiące osób.
A to jest niezwykłe, jak w krótkim czasie to doprowadza do takich ostatecznych już konsekwencji.
Tak, tak. To przede wszystkim dotyczy osób, które są y, z chorobami przewlekłymi, czyli przewlekłe choroby układu oddechowego, przede wszystkim przewlekła obturacyjna choroba płuc, astma oskrzelowa, ale również niewydolność krążenia i zawały serca.
A są jakieś dane, które mówią nam o tym właśnie, jak długo trzeba, jak nasze ciało musi być długo w takiej ekspozycji na smog, żeby potem odczuło te wszystkie skutki negatywne, negatywnego działania zanieczyszczeń powietrza?
Znaczy my cały czas jesteśmy poddawani smogowi, więc to trudno, trudno, tak.
No właśnie o to chodzi. Zimą jest, oczywiście jesteśmy bardziej narażeni, prawda? W tych...
Zimą jest zdecydowanie gorzej z uwagi na to, że przede wszystkim palimy paliwami stałymi, indywidualnie do ogrzewania mieszkań. Zauważono na przykład coś takiego, że w Takich eleganckich dzielnicach w dużych miastach, gdzie są domy jednorodzinne, w których zimą na przykład pali się w kominkach, jest znacznie gorsze powietrze niż w tak zwanych blokowiskach, gdzie jest centralne ogrzewanie i nie ma żadnego dogrzewania indywidualnego.
<laughs>
Także niewątpliwie sami się na to skazujemy. Ale cały czas jesteśmy poddawani działaniom smogu, oczywiście w różnym natężeniu. W Polsce Suwalszczyzna, Bieszczady to są te tereny, gdzie jest tak małe zaludnienie, że tego smogu jest mało.
A u nas w Lubelskiem, jakby pani oceniła tak na...
Lubelskie, chociaż uważaliśmy, że jest bardzo dobrze położonym miastem, jesteśmy w górze, tak, jesteśmy na wyżynie, ale niestety było kilka takich momentów, że zagrożenie czy zanieczyszczenie smogiem o kilkaset procent przekraczało normy W H O-skie.
Tak, no bo z tego co widzimy... Wyżyna, tak.
Norma W H O-ska jest taką dość surową normą, bo y, zakłada piętnaście mikrogramów na metr sześcienny, to jest roczne, dopuszczalne zanieczyszczenie smogiem. Niestety w Polsce te normy właściwie prawie wszędzie są przekroczone, więc nie jesteśmy jako Lubelszczyzna w złej, w złej sytuacji, ale kilkakrotnie w ciągu ostatnich powiedzmy pięciu lat mieliśmy znacznie przekroczoną tą normę.
Najgorszym terenem, ale... Mhm. A czy smog może być nośnikiem jakichś wirusów, bakterii?
Oczywiście, tak jak powiedziałam na początku, smog to są substancje chemiczne, to są zanieczyszczenia chemiczne, fizyczne, bo pyły, ale również biologiczne. Wiele pyłów organicznych, a na pyły organiczne składa się wszystko, cząstki roślinne, alergeny, bakterie, wirusy, one się adsorbują na tych pyłach metalicznych najczęściej i tym łatwiej mogą wnikać do organizmu.
No właśnie, i jakie to są objawy?
Mogą nasilać objawy na przykład przewlekłych zmian zapalnych, czyli mogą występować ostre zakażenia oskrzeli,
Jeżeli... Ten świszczący też oddech, o którym pani...
świszczący oddech u małych dzieci jako takie pierwsze narażenie na smog, o którym do, tej, do niedawna nie wiedzieliśmy, dlaczego występuje.
Hmm.
Świszczący oddech u dzieci, czyli reakcja oskrzeli skurczowa na drażniące działanie pyłów i dymów, które dostają się do układu oddechowego.
Powiedziałaby pani, że groźniejszy jest smog, czy jednak dym tytoniowy?
Ja bym powiedziała, że smog, dlatego że na smog narażeni jesteśmy wszyscy, a na dym tytoniowy tylko pewna część społeczeństwa.
Jedna.
Poza tym świadomość to niekorzystnego działania dymu tytoniowego jest podnoszona od wielu lat. W ostatnich latach obserwuje się, zwłaszcza wśród osób młodych, modę na niepalenie, czyli mamy już efekt tego działania uświadamiającego. Natomiast o smogu mówi się rzeczywiście bardzo mało.
Oczywiście są programy wdrażane w różnych miastach też, żeby jakoś walczyć z tym smogiem, ale wciąż chyba rezultat jest niski.
W niektórych miastach jest, tak jak podałam przykład Krakowa, ale są miasta na przykład na Śląsku yy, i to wcale nie musi być związane z emisją tych yy, pyłów, które pochodzą z przemysłu.
Tak, Krakowa, tak.
Ale to również są te pyły z indywidualnych gospodarstw, drogi, drogi.
Hmm.
Na to mało zwracamy uwagę.
A czy, czy dzieci, które teraz dorastają właśnie w tym klimacie, mo- może być tak, że w przyszłości będą miały mniejsze płuca na przykład?
Czy będą miały mniejsze płuca? Być może, że tak, chociaż to trudno powiedzieć. Rzeczywiście rozwój płuc to jest tak gdzieś do czwartego, piątego roku życia, chociaż pełne wymiary płuca osiągają gdzieś w wieku piętnastu szesnastu lat. Zaobserwowano, że dzieci, które są narażone na różne substancje zewnętrzne, mogą mieć mniejsze płuca, ale chyba nie to jest największym problemem. Największym problemem jest stałe, niekorzystne, toksyczne czy promujące zapalenie działanie składowych smogu na układ oddechowy.
A mm, wiem, że to nie pani dziedzina może, ale czy smog może wpływać też na funkcjonowanie mózgu?
Oczywiście, oczywiście również w takim jakby bezpośrednim działaniu, bo takie pierwsze działania związane z narażeniem na wysokie stężenia smogu to są właśnie objawy takie psychosomatyczne, bóle głowy, zaburzona koncentracja, niemożność y, takiego precyzyjnego funkcjonowania. To jest związane z bezpośrednim, wysokim narażeniem na smog.
Mhm. A gdyby była taka jedna rzecz, yy, którą by pani wprowadziła, jedna zmiana systemowa, która miałaby popra- poprawić tę obecną sytuację, co to by było?
Ja bym postawiła na dwie rzeczy. Po pierwsze świadomość, po drugie tak zdecydowanie.
Czyli kampanie jakieś społeczne?
Uświadamianie społeczeństwa o szkodliwości działania smogu.
I że to, czym palimy, ma naprawdę dużo szersze znaczenie niż nam się wydaje.
Tak, ale z drugiej strony systemowe działania, które pomogłyby mm, przechodzić z tych tak zwanych kotłów, kopciuchów na systemy o znacznie mniejszej emisji pyłów. Na przykład w Polsce był widoczny taki krach, jeśli chodzi o um, zwiększone wytwarzanie pyłów związanych z um, paleniem substancjami takimi niekorzystnymi. To był rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, gdzie bardzo wzrosły ceny gazu. I wtedy było zahamowanie, jeśli chodzi o przechodzenie na te znacznie bardziej czyste metody ogrzewania mieszkań.
I jeszcze takie pytanie na koniec przyszło mi do głowy. Czy zdarza się, że pacjenci nie wierzą właśnie w to, że smog im szkodzi, mimo takich wyraźnych objawów?
Ale absolut, ale absolutnie nie wierzą lub zupełnie to lekceważą. Absolutnie tak. Oprócz tego, co powiedziałam, że pali się plastikowymi butelkami, to drugi taki, drugim takim tworzywem, które cudownie się pali, są takie zużyte płyty meblowe, które są pełne, one się palą bardzo szybko, takie sklejki, one są pełne jakichś klejów, one są pełne wiórów.
Sklejki takie. Wiórów, tak. Mm.
Te wióry to jeszcze, ale właśnie te kleje i inne substancje chemiczne, które się bardzo szybko zapalają i niestety potwornie zanieczyszczają.
Mhm.
Naprawdę nasze społeczeństwo nie ma świadomości niekorzystnego wpływu.
I nie chce się uświadamiać, bo tak jak pani mówi, jeżeli, bo pani pewnie mówi, prawda, pacjentom, że to może być działanie spowodowane smogiem yy, i nie wierzą w to, tak? Tę informację.
Być może, że wierzą, ale tutaj element ekonomiczny jest tak silny, że nie są w stanie jakby zaakceptować tego, że zmiana y, myślenia o zagrożeniu smogiem może spowodować jakieś globalne zmiany, które dotyczą Polski.
No tak.
Jesteśmy skupieni na sobie, jesteśmy przekonani o tym, że to, co robimy, to nie jest duże zagrożenie, a miejmy świadomość, że to jest ogromne zagrożenie, jeśli patrzymy na to w sposób skumulowany.
I chyba lepiej wydać na to pieniądze, czyli właśnie na jakieś dobre paliwa do, do palenia, na dobry produkt, niż na leczenie, które jest w konsekwencji dużo droższe.
Yy, tak, ale, ale dla osób ubezpieczonych Te osoby nie odczuwają jakby kosztów leczenia, natomiast odczuwają koszty związane z funkcjonowaniem swojego własnego tak.
I też jeżeli chodzi o kraj. Z codziennością.
podwórka. Ja obserwuję coś takiego w miejscu, w którym mieszkam, że na przykład w lecie ym, wiem, o której godzinie niektórzy użytkownicy domów jednorodzinnych palą albo drewnem, albo węglem, żeby podgrzać wodę. Czyli lato nie wymaga ogrzewania mieszkań, ale podgrzewania wody tak. Pali się najczęściej o godzinie czwartej rano i wtedy się czuje ten gryzący dym.
Mhm. Dlatego być może ta pomoc powinna nadejść z zewnątrz.
Zdecydowanie tak, czyli świadomość, tak.
Wtedy ten problem ekonomiczny byłby rozwiązany, bo faktycznie wierzę w to, że ludzie po prostu nie mają pieniędzy na to, żeby zainwestować w coś lepszego.
Tak. I tutaj powinny być to zdecydowanie działania systemowe, które pomogłyby wspólnie przejść z takich bardzo niekorzystnych metod ogrzewania do takich, które byłyby dla nas wszystkich jako społeczeństwa prozdrowotne.
Bardzo pani dziękuję za tę rozmowę. Dziś moim gościem była profesor Barbara Mackiewicz z Kliniki Pneumonologii, Onkologii i Alergologii Uniwersytetu Medycznego w Lublinie.
Dziękuję.